Ale zobacz, jaka maszyna, ty. I cudowne ogłoszenie. Nie wiem, kto jest gotowy na serwis tego silnika. Cena jest straszna. Pokażcie to. Witam Was serdecznie. Sobota, jedenastego lutego, przegląd ogłoszeń na Otomoto. Postaram się znaleźć Wam dzisiaj jakąś okazję. Będziemy szukać samochodów w przedziale między piętnaście a dwadzieścia tysięcy benzyna diesel. Będziemy szukać samochodów w przedziale trzydzieści czterdzieści tysięcy i postaram się znaleźć coś w okolicy pięćdziesięciu, może sześćdziesięciu tysięcy. Zobaczymy, jak to się uda. Ogólnie rynek jest ciężki, ceny są chore, samochodów jest mało, dobrych samochodów jest mało. Pokażę Ci, na co zwracam uwagę, jakie ogłoszenia przykuwają mnie, do których chcę dzwonić, a które od razu wyłączam, na które w ogóle nie patrzę. Zapraszam Cię, zobacz, co robię. Daję dziesięć procent rabatu na sprawdzenie samochodu, który dzisiaj tutaj wybiorę. piętnaście tysięcy złotych do dwudziestu tysięcy złotych. Gdańsk, zacznijmy od silnika benzynowego. Najnowsze ogłoszenia. Starogard Gdański, godzinę temu. Mercedes A-klasa, jeden pięć benzyna, gaz. Zostawmy to. Naprawdę bym chciał coś, chciałbym coś od osoby prywatnej. Citroena już mam za dużo. Audi Multitronic. T S I, Opel Astra jeden osiem benzyna w cabrio, Starogard Gdański, bezwypadkowy, grzane siedzenia. Po obejrzeniu pierwszych dwóch stron z najnowszych ogłoszeń w Gdańsku do pięćdziesięciu tysięcy w przedziale między piętnaście a dwadzieścia tysięcy. Niestety muszę Was rozczarować, ale no, nie znalazłem nic ciekawego. Wydaje mi się, że to jest pierwszy właściciel, Gdańsk Wrzeszcz, Toyota Yaris jeden trzy, idealne auto dla kobiety do miasta, sto tysięcy przebiegu, silnik jeden trzy benzyna, pierwszy właściciel, kamera cofania, filmik jest na YouTubie nawet. Pan kupił auto w dwa tysiące szóstym roku w Toyocie Carter Gdańsk i też było tam serwisowane. Pełna dokumentacja samochodu. Samochód zadbany, garażowany, nigdy nie było palone, pęknięty zderzak. Słuchajcie, ta Toyotka jest wystawiona za szesnaście dziewięćset. Nie wiem jak dla Was, ale dla mnie jest to cena po prostu troszeczkę przerażająca. Ta kamera cofania jest dołożona, ten zderzak pęknięty tutaj widzimy. No nie ma dramatu. No ta kamera cofania to, to jest taka jedna z tańszych, no ale no jest, no nie ma co. No powiem Wam, że samochód jako samochód fajny. Zobaczmy jeszcze ten film na YouTubie.
No w... ogólnie tak, nie? Ogólnie tak, ale no szesnaście tysięcy dziewięćset jest dla mnie trochę porażające, no ale co, takie ceny. E, to idzie na pierwszy ogień. Toyota Yaris jeden trzy do miasta dla kobiety. E, znalazłem e, Renault Clio jeden dwa, siedemdziesiąt pięć koni, to też samochód, który jak najbardziej polecam. E, srebrny, ale osiemnaście tysięcy trzysta, słuchajcie, ja przecież półtora roku temu kupowałem takie samochody za jedenaście tysięcy, za dwanaście, a teraz on kosztuje osiemnaście tysięcy trzysta. Dla mnie to by było przerażające, jak ja bym miał teraz, no nie wiem, nawet po negocjacjach zapłacić za niego szesnaście tysięcy. W ogłoszeniu samochód zarejestrowany, użytkowany do jazdy po mieście, sprawny, regularnie serwisowany, niski przebieg, zakupiony pod koniec dwudziestego drugiego roku, do obejrzenia w Pruszczu Gdańskim. No to to będzie handlarz, dlatego jest niski przebieg, tak? Nie, no pani Ania sprzedaje. No ale pod koniec roku dwudziestego drugiego kupione. No to, to ma niecałe trzy miesiące auto, tak? Regularnie serwisowane, sprawne technicznie. Cena jest straszna. Coś takiego bym szukał, ale to nie wiem, z czego by musiało być, żeby było warto osiemnaście tysięcy. Dalej znalazłem jeszcze w Straszynie u jakiegoś handlarza Kia Ceed z siódmego roku w dieslu. Ogólnie widać na zdjęciach, że są jakieś uszkodzenia. Tutaj zwróć uwagę na ten zderzak. Ogólnie dobry silnik, przebieg dwieście siedemdziesiąt nie jest dla niego straszny, o ile jest oryginalny i serwisowany. jeden sześć diesel C R D I, bardzo dobry silnik, polecam. Oczywiście auto musiałoby być dobrze sprawdzone. Myślę, że jeżeli uda się półtora tysiąca złotych wynegocjować, może tysiąc dziewięćset i auto okaże się w fajnym stanie, nie będzie zardzewiałe, nie będzie trzeba dużo robić, jak najbardziej można się taką Kiją zainteresować nawet od handlarza. Jeszcze przykuła moje oko, ale to też tutaj mm, Kia Ceed dwanaście czterysta, ósmy rok, dwieście czterdzieści tysięcy w kombi. Ogólnie super, no ona, ona bardzo ładnie wygląda, ja bym sam dla siebie taki samochód kupił. Bardzo ładne zdjęcia, handlarz, e, auto bezwypadkowe, jest z Niemiec, nie wymaga ingerencji technicznej, serwisu. Znalazłem jeszcze Kia Ceed, bardzo podobną. Sprzedaje Gdyńska Spółdzielnia Mieszkaniowa. <laughs> No cena im się tutaj trochę powaliła, zdjęcie jest jakieś w ogóle wydłużone, nie wiem, co tutaj się wydarzyło. Kiepska jakość, no ale to może dobrze świadczyć, nie? Niby sto pięćdziesiąt tysięcy przebiegu. Z samej ciekawości pojechałbym zobaczyć, co sprzedaje Gdyńska Spółdzielnia Mieszkaniowa. Oprócz tego znalazłem, kurde, no pięknego klasyka, za którego nigdy nie zapłaciłbym szesnaście tysięcy, ale zwróćcie uwagę na tą Mazdę. Naprawdę wygląda na zadbany samochód. Pełna klasa. Bardzo mi się podoba. Nie widać na niej rdzy. Więc albo jest na, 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 naprawdę ona musi być zadbana.
Jest super. Z klasa. W opisie mamy coś sprowadzony, od nowości użytkowany w jednej rodzinie. Bardzo polecam, zadbany. Silnik i skrzynia idealne. Oczywiście żadnych wad samochód nie ma. No i <laughs> znalazłem u chłopaków w T M Cars, ale to już jest ciężki temat. B M W X pięć cztery cztery V osiem. Bardzo fajny, mocny i ciekawy silnik. Niecałe dwadzieścia tysięcy złotych. Oczywiście w opisie nie ma nic. Auto przejechało dwieście dwadzieścia tysięcy, silnik pracuje, skrzynia również, zmienia biegi płynnie, nie szarpie. Kompletne oraz sprawne, katalizatory na miejscu, bezwypadkowe, dwa elementy lakierowane, reszta oryginał. Bardzo ładny, niezniszczony, alufelgi siedemnaste, zimowe i letnie opony. Cena z opłatami. No słuchajcie, jeżeli ten silnik byłby sprawny, a samochód nie będzie zgnity, no to myślę, że to nie jest zła cena, nie? Także u chłopaków w Żukowie stoi taka B M K z V osiem. Nie wiem, kto jest gotowy na serwis tego silnika, ale powodzenia. Zwiększymy trochę cenę, między trzydzieści a czterdzieści tysięcy. Lokalizacja Gdańsk do pięćdziesięciu kilometrów. Wybieramy sortuj najnowsze ogłoszenia i zobaczmy, co tutaj się pokazało. Wybieram tutaj jakieś ogłoszenia, samochody, które osobiście bym polecił albo był zainteresowany. No to tutaj mamy jakiegoś Hyundai i trzydzieści jeden sześć C R D I, czternasty rok, rok, automatyczna skrzynia trzydzieści trzy osiemset, niebieski kolor, hatchback, no zobaczmy, ładnie wygląda, sto pięćdziesiąt siedem tysięcy i cudowne ogłoszenie. W Kościerzynie Forda Galaxy, trzysta tysięcy przebiegu, dwulitrowy diesel, skrzynia manualna. No tutaj mamy ten problem, że w dziesiątym roku te dwulitrowe D C I miały problemy z pompami wtryskowymi. One się mieliły, podawały tam opiłki na wtryski, na cały układ paliwowy. No i tutaj była trudna zabawa, trzeba było to dobrze naprawić, wypłukać zbiornik, bo jak się założyło nowe wtryski i pompę, to ona się znowu psuła, jak ktoś to źle zrobił. Więc jak ten dwulitrowy D C I, to po trzynastym roku bym brał, odrzućmy to. W benzynie Qashqai dziewiąty rok, trzydzieści sześć tysięcy złotych. To jest, to jest, to jest niemożliwa dla mnie cena. No nie wiem, co tu się wydarzyło. Ja się jeszcze nie przyzwyczaiłem do tych cen chyba.
Nie mam co wybrać. Mamy jakiegoś Hyundai'a i czterdzieści z trzynastego roku, ale w sedanie. Wolę je w kombiaku w Gdańsku, tylko że na rejestracji G W E. A to dużo zmienia wbrew pozorom. Rok produkcji trzynasty, oleje, filtry zmienione, samochód bez wkładu, dwa komplety kluczy. I że jak nie zadzwonisz, nie zapytasz, to nic się o samochodzie nie dowiesz. Byłbym zainteresowany takim Hyundaiem na pewno. Nie mam z czego wybrać. Ciężki rynek, a daj mi znać w komentarzu, co ty w ogóle o tym sądzisz. Czy będą mniejsze ceny samochodów, czy po prostu muszę się już do tego przyzwyczaić, że kupuję i szukam droższych samochodów. Dla mnie jest to taki problem, bo dwa lata temu kupowałem te same samochody o wiele taniej i w lepszym stanie niż dzisiaj. Dwulitrowy diesel w Insygnii już byśmy mogli to ewentualnie zaakceptować. E, tutaj ten dwulitrowy diesel trzeba uważać, C D T I, tam był problem z ciśnieniem oleju, trzeba było taką uszczelkę przy pompie wymienić. E, I to musi być zrobione od razu po zakupie, bo tam silniki się zacierały. Jak ktoś to zaniedbał, musisz o tym pamiętać, na pewno znajdziesz w internecie dużo informacji na ten temat. Ja bym ogólnie nie kupił dla siebie Insygnii w dieslu, no to znaczy wiecie, wszystko zależy od okazji, ceny i tego wszystkiego, ale raczej bym pomyślał o czymś innym. jeden dwa T C E z Renówki nie można, jeden cztery T S I nie chcę, dwa zero turbo z Opla nie chcę, no ten Qashqai, no ale to jest posrana cena. No Toyota Yaris z siedemnastego roku. No, no ale gdzie Yarisa za prawie czterdzieści tysięcy, no. Uszkodzony jeszcze, dlatego tak tanio. Ojejku, nie, no to jest cały do lakierowania, to też nie chcemy. Dobra, ostatnia próba, jadę. Ford C-Max jeden zero EcoBoost nie dla mnie, jeden sześć EcoBoost nie dla mnie, Hyundai i X trzydzieści pięć jeden sześć G D I nie dla mnie, ani dla moich klientów, Peugeot jeden dwa nie dla mnie, jeden dwa T S I nie dla mnie, Dacia Duster <laughs> jeden sześć benzyna może być, Toyota RAV cztery z U S A dwa i pół benzyna może być, Insignia jeden osiem benzyna może być, ale nie, nie, nie ma tutaj ogłoszenia, którym bym się zainteresował. Próbujemy zwiększyć budżet, e, zrobimy na pięćdziesiąt tysięcy, od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu tysięcy, zobaczymy, czy dam radę coś zlokalizować. Pierwsze, co wyskakuje, Ford Kuga Żukowo dwa zero T D C I. To już jest ten silnik, gdzie nie powinno być problemu z pompami wtryskowymi i wtryskiwaczami. Pamiętajcie, że Ford musi być w manualu, bo ten PowerShift nie współpracuje do końca z użytkownia-, z użytkownikami. Kia Sportage, dwunasty rok z gazem, sto sześćdziesiąt trzy konie, czyli nie G D I, tylko, e, M P I. I to jest coś, czym... No ale pięćdziesiąt pięć dziewięćset. <laughs> No to jest, to jest duża cena, no. Dobra, mamy automat, benzyna, gaz, sto dziewięćdziesiąt prawie tysięcy kilometrów. Moglibyśmy się tym zainteresować. Bardzo ważne jest to, od kiedy jest gaz, ile ma kilometrów. Nie ma tutaj takiej informacji w ogłoszeniu. Fajnie wygląda, skóry, no powiedzmy, że teoretycznie moglibyśmy się tym samochodem zainteresować. Wygląda solidnie. No cena trochę odstrasza, ale wygląda ok. Dalej. Fajny, fajny silnik, Gdańsk, Honda C R V, ale jedenasty rok, sto czterdzieści tysięcy przebiegu. pięćdziesiąt siedem tysięcy złotych. Powiem Wam, że za dwunasto, dwunastoletnie auto zapłacić pięćdziesiąt siedem tysięcy złotych. Nie będę już tego oceniał, po prostu takie czasy, musimy się dostosować. Wiecie, zawsze można negocjować. Ja zawsze negocjuję. Hyundai i X trzydzieści pięć w jeden siedem C R D I dieslu. No jest to fajny silnik. Samochód ma parę wad. Ostatnio mogłeś zobaczyć to na moim Facebooku. Byłem takiego oglądać, gdzie była zardzewiała maska i to jest ich wada. Kiepskie te ekoskóry. Ogólnie fajny samochód. Stoi w Gdańsku. Nie wiem, czy to jest handlarz. Raczej na pewno. Biały kolor, nawigacja, manual. No i jest pięćdziesiąt jeden sześćset. No to już jakby wynegocjujemy sobie dwa, dwa tysiące złotych. Tak, V A T marża, sto czterdzieści tysięcy przebiegu, nie? czternasty rok od handlarza. Dobra, spróbuję jeszcze coś, jeszcze coś spróbuję Wam znaleźć. To będzie ostatnie ogłoszenie. Myślałem, że będzie lepiej. Spodziewałem się, że coś wynajdę. No dobra, mam jeszcze jedno fajne ogłoszenie. Eee, też i czterdzieści, jeden siedem diesel, ten mocniejszy silnik, sto czterdzieści jeden koni. Eee, piętnasty rok, sto tysięcy przebiegu, salon Polska, sprzedaje osoba prywatna. Zdjęcia są takie widać nieprofesjonalne, więc na pewno to nie jest handlarz. Auto wygląda dobrze, nawet są pokazane wady. Zdarty tutaj lakier na plastiku. W Gdańsku stoi, e, opis też jest fajny, był serwisowany, była wymiana sprzęgła i dwumasy. No i co? No i to byłby samochód, którym byłbym zainteresowany. No pięćdziesiąt sześć tysięcy trochę dużo, no ale jeżeli to jest oryginalny przebieg i faktycznie osoba prywatna, być może pierwszy właściciel, to mogłoby być dobre ogłoszenie. Ja szukam jeszcze samochodów na Facebooku, na grupach, e, Marketplace'ie, na innych stronach typu Trójmiasto Ogłoszenia, Gratka sprzedajemy. E, najlepsze i najciekawsze oferty znajdujemy na grupach, em, gdzie da się po prostu wyrwać coś, co jeszcze nie jest wystawione na sprzedaż. No i też, e, dogaduję się z handlarzami, którzy jeszcze nie wystawiają samochodów na Otomoto i one najpierw trafiają do mnie. E, I też jest po prostu szansa wybrania czegoś lepszego lub kupienia w lepszej cenie na rynku. Także zapraszam Cię do subskrypcji, komentowania i za miesiąc kolejny przegląd ogłoszeń.